Chciałbym właśnie powiedzieć o bardzo ważnej sprawie, bo odchodząca minister, nawet nie pamiętam, jak ma nazwisko, muszę sobie przypomnieć, minister kultury i dziedzictwa narodowego Hanna Wróblewska. Tak szybko odchodzą ci ministrowie, że ciężko ich zapamiętać, ale postanowiła zostawić po sobie prezent. Mianowicie rozporządzenie, o którym mowa, gdzie 1% ze sprzedawanych smartfonów, tabletów z pamięcią większą lub równą 32 gigabajty, czyli praktycznie tak naprawdę obecnie prawie każde urządzenie będzie objęte właśnie 1% podatkiem. Podatkiem reprograficznym, który kuriozalna rzecz, bo w obecnych czasach jest, jeśli chodzi o motywację takiego podatku, jest przeciwdziałaniem nielegalnego powielania, rozpowszechniania, zapisywania środków artystycznych, czyli w tym wypadku różnego rodzaju piosenek, filmów. Na obecnym etapie, kiedy tak naprawdę powszechny jest streaming, powszechne są platformy VOD, za które się płaci normalnie, tak naprawdę tego typu opłata jest totalnie archaiczna i bardzo jest dziwne, że jest ona w tym momencie wprowadzana. Jest to właściwie tak naprawdę z naszej perspektywy zwykły haracz na rzecz różnego rodzaju związków zawodowych artystów, które to tak naprawdę ostatecznie z tym, żeby kultura była wysoka, tak naprawdę niewiele mają wspólnego. My jako Konfederacja jesteśmy przeciwnikami tego typu podatkom, jesteśmy przeciwnikami tego typu opłatom, dlatego naszej ofensywie legislacyjnej opowie Wojciech Machulski.
Szanowni Państwo, opłata reprograficzna, bo oczywiście jak to zwykle bywa w przypadku tego rodzaju danin, nie nazywa się tego podatkiem, bo to nie brzmi popularnie, tylko opłatą. Tego rodzaju opłata opiera się na absolutnie skandalicznym założeniu, to znaczy, że wszyscy jako użytkownicy tego rodzaju urządzeń jesteśmy złodziejami. W związku z tym, ponieważ każdy z użytkowników, a taki jest zamysł za tą opłatą, używa swojego smartfonu, tableta czy nawet telewizora z funkcją smart do tego, żeby właśnie powielać, rozpowszechniać teksty kultury, w związku z tym wszyscy będziemy musieli płacić haracz, wszyscy będziemy musieli płacić tę dodatkową opłatę. Wszystko to zostało zrobione absolutnie jak najciszej się da. Za rządów Prawa i Sprawiedliwości próbowano podobną zmianę wprowadzić, bo jest ona lobbowana przez związki artystów od bardzo dawna. Wtedy bardzo głośno protestowali obywatele. Dzisiaj ta zmiana nie dokonała się poprzez ustawę, tylko poprzez rozszerzenie katalogu urządzeń objętych opłatą przez ministra kultury, dlatego że sama opłata już istniała, natomiast nie dotyczyła tych najnowocześniejszych środków, dzięki którym można odbierać różnego rodzaju treści. Bardzo wiele użytkowników używa przecież swoich smartfonów czy tabletów do pracy. Nie korzysta w ogóle z tych tekstów kultury. Jest to zupełny absurd, że ci ludzie mają zostać objęci taką właśnie opłatą reprograficzną. Jak podaje Ministerstwo Kultury, to może być nawet od 150 do 200 milionów złotych rocznie więcej dla związków artystów i to nie są przecież pieniądze, które będzie dotowało państwo czy nawet korporacje sprzedające swoje sprzęty AGD, tylko właśnie obywatele zapłacą te dodatkowe 200 milionów złotych do kieszeni Związków artystów, no właśnie, i to też kolejne organizacje, które są symbolem przeszłości, są zupełnie archaiczne, takie jak ZAiKS, ZASP czy Stowarzyszenie Filmowców Polskich. To są organizacje, gdzie no jednak rączka rączkę myje, kolesie od dawna tam rządzą. To są związki, które wzbogacają się przecież także na tych dochodach z praw autorskich, dlatego że mają monopol na pośredniczenie pomiędzy artystami, a właśnie różnego rodzaju podmiotami, które płacą te pieniądze przewidziane w związku z prawami autorskimi, więc oni wzbogacają się także na procencie od tych wszystkich transakcji, lobbują za tego rodzaju opłatami, a tak jak mówię, jest to zupełny absurd, że obywatele mają zostać obowiązkowo objęci tego rodzaju haraczem, bo są po prostu wszyscy podejrzewani o to, że są złodziejami. Zaskoczona jest także branża RTV. Ja zacytuję słowa pana Michała Kanownika, prezesa Związku Cyfrowa Polska, który zrzesza właśnie przedsiębiorców z branży RTV i IT, który powiedział, cytuję: smuci mnie, że jesteśmy zaskakiwani regulacją pojawiającą się bez uprzedniego dialogu z branżą. I to też pokazuje niestety, że Ministerstwo Kultury, rządzone do niedawna przez panią Wróblewską, zupełnie zrobiło to znienacka, nie informując branży RTV o tego rodzaju opłacie. To pokazuje nie tylko niestałość prawa w Polsce, ale także to, że rząd zupełnie nie komunikuje chęci wprowadzenia jakichkolwiek zmian jednak z podmiotami życia gospodarczego czy z obywatelami, a tego byśmy od rządu oczekiwali, takiej transparentności, bo tylko tak można budować zaufanie obywateli do państwa. Oczekujemy oczywiście, że nowa pani minister kultury, bo ma taką władzę pani Marta Cienkowska, wycofa ten niekorzystny projekt zmian rozporządzenia, ale Konfederacja także zaproponuje w najbliższych tygodniach, złoży do Sejmu projekt ustawy likwidujący całkowicie opłatę reprograficzną. Nie powinno być tak, że jakaś archaiczna opłata z czasów, kiedy piractwo rzeczywiście było popularne, ale te czasy są absolutnie za nami. Nie powinno być tak, że taka opłata istnieje w polskim prawie, jest rozszerzana i w związku z tym będą na tym cierpieć konsumenci, będą na tym cierpieć ludzie, którzy przecież kupują masowo sprzęt AGD, a płacenie dodatkowej opłaty od telewizora smart naprawdę jest czymś absurdalnym i liczymy, że taka ustawa znajdzie szerokie poparcie także w parlamencie.